Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Tu Patryk Chilewicz.
Madam.
<laughs> Coś tak zawiesiłeś?
Nie wiem, bo zawsze jak się zawieszam, to w sensie jak czekam jakąś sekundę, to ty jesteś taki...
<laughs> No bo się witam, miło mi jest. Witamy was w
A czy P? Czyli pytania graniczne.
pytania graniczne, które wy nam zadajecie na Instagramie. Fu, na stories, coś mi lata tutaj. Na stories. Zapraszam was do obserwowania nas na stories. Yy, cały czas mi coś lata tutaj, nie widzisz tego? Jakieś duchy może. Yy, do, zapraszamy nas do obserwowania nas na Instagramie i oglądania naszego stories, gdyż można się tam natknąć na pytania graniczne, których zebraliśmy dla was dwadzieścia aż.
Oraz zachęcamy do obejrzenia poprzednich odcinków, jeżeli chcecie na przykład albo nas poznać trochę lepiej, albo po prostu się pośmiać, ponieważ jesteśmy tacy zabawni.
Tak, tutaj jest cała playlista A czy P. A wy piszcie w komentarzach swoje typy.
Koniecznie swoje typy oraz uzasadnionka, chociażby krótkie, no bo wiecie, to jest ważne.
Jesteśmy też tego bardzo ciekawi.
To jest, to jest właściwie taka debata, debata, ja bym powiedział.
To jest debata polityczna, społeczno-polityczna.
Albo społeczno, albo coś.
Mhm. Coś tam, coś tam.
Zadaję to fucking pytanie od samego początku. Cekiny czy brokat?
Cekiny czy brokat? Cekiny. Ja brokat wybieram.
No, ja chyba też brokat. To nie jest zamiennik, więc dla mnie to powinno być kompletem zawsze.
Da.
No, brokat jest bardziej taki, bym powiedział, uniwersalny. Możesz go wszędzie zrobić, gdziekolwiek chcesz, ze wszystkim, nie?
Na pazurkach na przykład.
No, na przykład na pazurkach. Ale możesz wszędzie zrobić brokat i jakikolwiek brokat.
Na odbycie.
O Jezu, przestań, no. Słuchajcie, w ogóle taka śmieszna anegdotka. Tak teraz dookoła tych naszych imprez, które wróciły, że ym, ja kiedyś, właściwie przez większość czasu, ten brokat, który nosiłem na sobie, na swoim ciele, czy na twarzy, i wiele osób jakoś pytało mnie, Jezu, co to za brokat, gdzie kupowany i w ogóle pamiętasz, co to był za brokat?
No. Te w sklepie takim plastycznym.
Papierniczym.
Tak.
Tak, w sklepie papierniczym jakieś takie, wiecie, tubki, no może nie tubki, to się nazywa fiolki, czy coś takiego, fiolki po jakieś osiemdziesiąt groszy, czy coś takiego.
Fiolki.
W papierniczym yy, przy ulicy Szkolnej.
Przy ulicy Szkolnej w Warszawie, tak.
Tak, chodziłem na takie wielkie zakupy i kupowałem jakieś, wiesz, zapasy na cały rok i przyklejałem to sobie do twarzy na jakiś krem czy cokolwiek. I trzymało się. Nie miałem też jakichś podrażnień żadnych. O dziwo.
No.
<laughs>
<laughs>
Bycie memem czy bycie mimem?
Ja uwielbiam być memem.
No ja też, no.
Nie mam z tym żadnego problemu, mnie to bawi, jeśli oczywiście mem jest zabawny.
My masę zrobiliśmy memów z samymi sobą.
Tak.
Ale najbardziej lubię gify.
Gify najbardziej.
Są najfajniejsze na świecie. Mimem bym nie potrafił być, bo to trzeba by być cały czas, pierwsze, cały czas cicho.
To już dla ciebie jest za dużo.
Po drugie, cały na biało i czarno.
To jest dla ciebie za nudno.
I po prostu nie, to by się źle skończyło wszystko. Nie ta cała twarz na biało.
Mnie trochę mimy przerażają, mówiąc szczerze. Jak oglądają nas jakieś mimy, to sorcia, ale trochę nas mnie przerażacie.
Ja nie widziałem nigdy żadnego mima w, w, w realu, tylko w jakichś reklamach, jakichś leków na wzdęcia.
W realu. O Boże, był taki mim!
Przejadłeś się? Jest ci niedobrze?
Masz gazy.
To było przerażające.
Ale ja nie wiem, czy to był mim do końca, bo on nie był pomalowany farbą. Czy mim musi być pomalowany farbą na twarzy?
Ja nie wiem tego.
Bo w bajkach są zawsze pomalowani.
Psycho Couple czy Andziaks Family?
Jezu. Uwielbiacie nam zadawać takie skomplikowane pytania. Pytania, na które nie ma dobrej odpowiedzi, bo to jest jak wybór między dżumą a cholerą. Ja wybieram... Ja wybieram... Chyba Andziaks Family.
Gdyż?
Gdyż Psycho Couple mnie przerażają. I to tak szczerze mówię, zupełnie poważnie mnie przerażają. Boję się ich. A Andziaks Family mnie nie przerażają, trochę mnie nudzą, trochę mnie wkurzają, ale są tacy przewidywalni. Wolę, jak coś jest przewidywalne, niż jak coś jest nieprzewidywalne.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
A ty?
Boże, no nie wiem, co mam ci powiedzieć no, w tym temacie.
Prawda.
Nie wiem, no chyba jednak bym poszedł w Psycho Couple.
Dlaczego?
No bo mniej mnie wkurzają. Właściwie nie wkurzają mnie, są tacy obojętni.
Aha.
No chyba tak.
Dobrze.
Maciej Musiał czy Maciej Musiałowski?
Ja tego Musiałowskiego w ogóle nie znam.
No śpiewał z Wieniawą na przykład. Grał w serialach.
Boli mnie ciało.
Znaczy ja kojarzę go wizualnie, a, ale też właśnie z jakichś takich storek z Wieniawą czy coś takiego, ale żeby on z czymś grał konkretnym. Ja nie jestem fanem jakichś polskich kin czy seriali, więc sorry.
Chyba że Patryka Vegi. Uwielbiasz oglądać.
Tak, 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 ale on tam nie grał akurat. Ani jeden, ani drugi chyba za bardzo jakoś nie.
To prawda.
Musiał, musiał, musiał. Musiał to był ten z rodzinki kropka p l.
Tak, który teraz y, jest pakerem, jest znany z tego, że pokazuje swoje mięśnie.
Jest pakerem. Tak. No mi bliżej jest do Musiała chyba jednak wszystko, tak.
Musiała.
Też z tym pakerem. Oraz yy, no ta rodzinka kropka p l, no to jest, to jest śmieszne w chuj.
Tak?
No.
Ja chyba też wybieram musiała mimo wszystko.
Tak?
Tak.
Tak?
Tak.
A nie będzie Musiałowskiemu smutno?
No wiem, trochę pomyślałem o tym.
Głupio ci teraz.
Trochę mi... Dobrze, to wybieram Musiałowskiego, żeby mu nie było smutno.
A teraz z litości go wybierasz? Jezus Chrystus!
<laughs> Nie ma dobrego wyjścia z tej sytuacji już.
Ale akcja niezręcznie.
Emerytura czy powrót do przedszkola?
Ja wybieram emerytura. Ja bym chciał być na emeryturze. To mnie nigdy nie spotka, ale chciałbym być na emeryturze. Ale być takim niemieckim emerytem, czyli wyjeżdżać sobie do ciepłych krajów, chodzić sobie, spacerować.
Wiecie co, no ja też powiem chyba ku zaskoczeniu wszystkich, włącznie ze sobą, że emerytura. Z tego względu, że po prostu tego jeszcze nie miałem i nie jestem jakiś podekscytowany super, nie wiem, na, na starość i ogólnie jakieś, nie wiem, przekwitanie. No nie wiem, to jest jakby coś, jakaś taka zagadka, nie?
No jest to zagadka.
To jest jakiś, w jakiś sposób fascynujące i takie trochę może też przerażające, ale jest to, coś w tym jest, nie? A to przedszkole, no to było to przedszkole, no czasami było fajnie, czasami nie było fajnie. Ja ogólnie żyję w przekonaniu, że w życiu, w życiu, w życiu nie chciałbym jakby cofnąć czasu.
No, ja też.
Nie jestem sure.
Nie wiem, jeszcze raz przeżywać jakieś dwadzieścia lat, czy dziesięć, czy k***a pięć. Nigdy w życiu. Jedyne co mogę cofnąć czas, to u chirurga plastycznego. To jest tyle.
Rajstopy czy pończochy?
Wiesz co?
Wie, nie wiem jeszcze.
Przed chwilą byliśmy w temacie o przedszkolu i ja pamiętam, y, mam jakieś takie, wiecie, przebłyski, no bo to, to nie, nie wszystko się też pamięta dokładnie z przedszkola, chyba nie wiem jak wy, ale że kiedyś, wyobraźcie sobie, były w Warszawie zimne zimy i były śniegi, były śniegi, było tak, nie wiem, z minus dziesięć czy coś i ja pamiętam, że kiedyś moja mama kazała mi rajstopy zakładać.
Tak. No wiadomo. Tak, naprawdę było zimno. Popas.
Ja nie lubiłem.
No ale mi tak samo. Ja też nie cierpiłem tego.
Ja nie lubię, bo wiecie, to były takie rajstopy, no nie wiem, jakieś dla dzieci, to nie były takie rajstopki damskie, że takie cieniutkie, tylko rajstopy, rajstopy, takie grube i one, ja nie wiem, czy one nie były jeszcze jakieś takie swędzące czy coś.
No, były okropne to były takie.
Wiecie, to były lata dziewięćdziesiąte.
Okropne, takie białe były te, le, okropne.
Pewnie jak, i to były takie, wiecie, rajstopy pewnie po kimś, nie? Czy coś takiego.
No, no, te, te klimaty.
Jakby te klimaty. No ale pończochy to co to jest?
No pończochy to jest, że nie masz z dupką, tylko, tylko jakby takie duże skarpety.
Tylko do uda? Nie, no to wolę pończochy zdecydowanie. Chociaż... Ale wiecie, co teraz śmieszne jest w sumie?
No co jest śmieszne.
Bo można by też powiedzieć, chyba myślę, że leginsy to takie cienkie rajstopy.
No ale bez stóp.
A to... To prawda. Ale właśnie! Zobaczcie, jak jest zimno.
<laughs> Co się dzieje?
Tak, bo mi to wszystko teraz się dzieje. Jak jest zimno, przypomnij sobie.
No, jak jest zimno.
Jak jest zimno dla nas, a dla nas jak jest zimno, to jest koło zera stopni albo tak z pięć, nie?
No.
Czyli zima tutaj. Bym mógł powiedzieć, że zakładamy rajstopy. I to są takie transformery, bo zakładamy leginsy i na leginsy zakładamy długie skarpetki, grube, które można by chyba nazwać pończochami.
Pończochami?
No powiedzmy.
No, powiedzmy.
Więc pończochy z leginsami można by powiedzieć, że w pewien sposób tworzą rajstopy. Czy odpowiedziałem na pytanie?
Nie, ale możemy iść dalej.
Ale, a ty, no to ty odpowiedz. No nie, musimy odpowiedzieć.
E, ja wybieram rajstopy.
Nie masz żadnych.
Nie mam żadnych, ale wybieram rajstopy z tych dwóch. Jeśli miałem sobie jakieś kupić, to bym kupił sobie rajstopy, a nie pończochę.
No dobra.
Bycie szóstą żoną Michała Wiśniewskiego czy drugim dzieckiem Andziaks i Luki?
Żona.
Żona. To jest prosty wybór.
Żona. Od razu żona.
Nigdy bym nie chciał być dzieckiem Andziaks i Luki.
Nie.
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 Remizowa impreza na Pipidówie z Madonną czy wakajki w ciepłych krajach z Wersow?
Nie, no banalne to jest.
To proste.
Dzidzia, co ty? Wiadomo, że pierwsza opcja.
No, u mnie to samo pierwsza opcja. To było za proste.
Ja w ogóle nie jestem fanem e, wyjeżdżania na wakacje z kimś.
A ze mną?
Nie, no z tobą to mogę, ale chodzi mi jakimiś osobami dodatkowymi.
Aha, ja też.
Więc to już nawet nie musi być Wersow, to może być ktokolwiek i prawdopodobnie to skończy się na jakimś etapie źle.
I dramą się skończy na tysiąc procent.
A tym bardziej, jeżeli jakimś cudem zdecydujesz się, że wynajmiecie jakiś duży jeden pokój na przykład, wiecie, i jesteś skazany W jednym pokoju, kiedyś tak było, nie? Wiecie, nie wiem, miało się dwadzieścia kilka lat i nie miało się funduszy y, żadnych, więc się, albo w jakichś hostelach jeszcze lepiej, nie? Nie, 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 nie.
Ja już powiedziałem to, że wybieram oczywiście Madonnę, to jest zbyt proste.
No zresztą Pipiduwa brzmi nieźle, szczerze mówiąc.
Pipiduwa to niezła nazwa.
To nie jest kwestia, żeby tam jechać zamieszkać, ale żeby wyrwać się na jakiś weekend czy coś. Jakiś czas temu wyskoczyło mi to oczywiście w jakichś proponowanych reklamach, bo wiecie, oni cały czas nas śledzą. Co my pomyślimy, to to zaraz wyskakuje. Wiesz, o co chodzi?
Wiem, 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 znam to.
Nie wiem, czy ośrodki, czy jakieś takie przestrzenie, gdzie się w lesie wynajmuje jakiś yy, pseudo, coś takiego, taki namiot, wiecie, coś takiego.
G- glamping. To się nazywa glamping.
Glamping.
Tak.
Ale no nie wiem, czy to jest glamping, a glamping to nie jest takie już na maksa glam posh, bo to nie było aż takie posh.
To jest glamour camping.
Tak, ale to nie było takie, że miałeś prywatną łazienkę i kuchnię i salon i telewizor.
No ale, by, ale ja widziałem to, to był glamping.
To był już, to już wystarczy.
To był glamping.
Ale tam była tylko jedna łazienka, współdzielona ze wszystkimi.
No ale to był glamping już totalnie.
To już jest glamping.
To jest totalnie.
No dobra, no to ja glamping na Pipidówie się piszę.
Reklama Shopee czy mądrości Edyty Górniak w zapętleniu?
Ja wybieram mądrości Edyty Górniak w zapętleniu, ponieważ reklama Shopee doprowadza mnie do szału,
O Boże.
Pi, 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 online zakupy, p, p, p.
a mądrości Edyty Górniak sprawiają, że chce mi się śmiać.
Nie. Tak, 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 zdecydowanie. Zresztą widziałem ostatnio gdzieś ktoś podsyłał, że już teraz Andziaks się zajmuje reklamą, reklamowaniem Shopee. Edzia to jest, wiecie, to jest inny świat, to jest inna galaktyka, więc ona tam sobie gada.
Tak.
Tape recorder, pamiętajcie. Na, tym, na tej bazie właśnie, że mamy taki tape recorder, powstał cały mind control.
Ostatnio jesteśmy fanami bardzo, bo ona wkroczyła w nowy etap, bo ona ma taki etap swoich mądrości, gdzie coś gdzieś usłyszy, coś takiego i to powtarza. I teraz ktokolwiek jej nie zada jakiegoś pytania, to ona opowiada o percepcji. I jakby za- zadajesz pytanie Edzi i ona jest taka...
Ona się nauczyła nowego słowa po prostu, percepcja, i teraz wykorzystuje to nowe słowo we wszystkich zdaniach.
Tak. Ja widziałam, czy o Jusie pytali, czy pytali o to ziemię, że płaska jest. Ona wszędzie odpowiada, że ty po prostu nie rozumiesz tego. Nie, po prostu twoja percepcja na to nie pozwala. I jakby to jest to.
Mhm.
Jest to. Więc jakby no błagam się, jak można z tego nie śmiać.
Mhm.
Mała łyżeczka czy duża łyżeczka?
Duża łyżeczka.
Ale, ale jako co?
No takie jest pytanie, musisz na nie odpowiedzieć. Duża łyżeczka ja.
Ale w spanku?
Duża łyżeczka ja.
Nie, ale niekoniecznie, nie jest tak zawsze, to po pierwsze, ale na pewno Patryk jest na pewno dużą łyżeczką, jeżeli jest kwestia jedzenia lodów.
<laughs> Tak.
Ja jestem zdecydowanie małą łyżeczką w kwestii jedzenia lodów, bo ja lubię się delektować rzeczami miłymi.
Ja lubię jeść.
I ja lubię jak na przykład lody, to jeść sobie powoli, albo jak chipsy są, to ja lubię na przykład, wiecie, te, te mniejsze kawałki najpierw zjeść, a on po prostu wszystko garścią, wielką łychą, zaraz to się skończy, pójdzie po następne. Never enough, nie? No chyba ogólnie to mała.
Chillerka na balkoniku wieczorem czy wieczorkiem w domu przy filmach?
Ja chillerka na balkoniku wieczorem. Zwłaszcza jak jest już lato, jest ciepło.
Wiecie co?
Zdecydowanie.
My teraz wkroczyliśmy w taki dziwny etap, gdzie momentami zamieniamy się duszami jak koty chyba. Nasze.
No, no.
I pamiętam, że jeszcze w zeszłym roku, jak mieliśmy nasze pierwsze lato tutaj, to Patryk strasznie nie chciał y, na tarasie spędzać czasu i w ogóle ja musiałem go jakoś wyciągać siłą, żeby tam być, nie?
No bo teraz mamy tak ładnie na tym tarasie, że się aż miło spędza czas.
Y, I ja lubię wychodzić na taras i tam spędzać czas. Często teraz sobie tam jakby coś oglądamy właśnie, ale lubię też, y, jak robimy sobie jakieś seanse filmowe i włączamy filmy na rzutniku i wiecie, jest jakieś lepsze nagłośnienie, bo jakieś głośniki czy coś. No i tego nie zrobisz na tarasie.
Na tarasie, no ciężko.
W chwili obecnej przynajmniej. To jest pierwsza kwestia, więc czasami lubię w salonie. Nadal. A druga kwestia jest taka, że też staram się, żebyśmy nie spędzali każdego wieczoru na tarasie, bo, bo szkoda mi kotków trochę. Że bez nas są. No, no bo wiecie, no bo nie wychodzą kotki, no bo kotki są szalone.
Ojejku, już.
Swoją drogą.
Co?
Powiemy?
Powiemy o tym.
Jakoś tak wyszło. Nie z naszej winy, ale nieważne, nic się nie stało. Ktoś zostawił trochę bardziej uchylone drzwi tarasowe.
Tarasowe. Wchodzę sobie do pomieszczenia, gdzie widać taras i patrzę sobie przez okno. Tak po prostu zerknąłem sobie tak po prostu yy, i patrzę, a tam mysza sobie chodzi po tarasie. I po prostu sobie chodzi. Jest taka trochę przerażona, jest taka o, o, odkrywa świat, ale chodzi sobie.
Wiecie, odkrywa świat, nie?
Ja myślałem, że oszaleję.
No, wyobrażam to sobie.
Pobiegłem szybko, ją zabrałem, nawet się nie wyrwała ani nic, bo była też taka spanikowana, bo ona dobrze wiedziała, że ona nie może tam być.
Tak, bo ona za każdym razem próbuje, wiecie, ale to jest jakby, to jest krajzolka, to jest, nie, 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 bo tam, wiecie, ptaki latają, wszystko. Ona by zaraz poszła zwiedzić wszystkich sąsiadów i nie wiadomo co jeszcze. Nie, nie, nie.
Zatrzasnąć się w windzie z Edytą Górniak czy Michałem Wiśniewskim i jego piątką dzieci?
Nie, Edyta.
Edyta.
Nie, Edyta, mimo wszystko, bo ona najwyżej będzie coś tam gadać, jakieś głupoty, to się pośmiejesz. Um, tak, tak.
Powiedz coś o percepcji.
Też
Albo będzie...
ja, ja już przywykłem też, wiecie, z, nie wiem, czy to z wiekiem, czy to leki, czy co, jak czasami jacyś, jacyś ludzie gadają głupoty, to ja po prostu jestem taki, taki jestem, wiecie, jestem sobie tam, nie? I no i tak sobie to, to, to jest, nie? Już nie mam ochoty nawet, wiecie, wchodzić w jakieś dyskusje czy coś, po prostu sobie tak słucham i nie, nie zabieram głosu i, i, i wszystkim jest miło, nie? Oni tam się wygadają, mnie to nie obchodzi w sumie, więc niech sobie gada. A dzieci? Dzieci będą się drzeć. I dzieci jeszcze nie wiadomo, wskoczą mi na głowę jakieś agresywne.
Jezu, jeszcze no.
Edyta myślę, że mimo wszystko ona jest agresywna słownie, a chyba nie fizycznie. A z dziećmi to nigdy nie wiadomo. Zresztą piątka dzieci i Michał i ja to już jest siedem osób. Ja nie wiem, czy to nie jest przesada.
W windzie? Tak, to prawda.
To może być niebezpiecznie.
Batman czy Superman?
Batman. Batman, ja lubię Batmana, bo miał super gadżety, super furę Super wdzianko i był taki trochę mroczniejszy.
Mroczny, no, ta, no miał cały ten strój czarny, a nie jakiś niebiesko-czerwony.
No.
No ja też, w sensie oczywiście. Ja w ogóle kiedyś w dzieciństwie kolekcjonowałem komiksy i y, Batmana to były moje ulubione komiksy, nadal je mam.
To prawda, są w domu.
E, I ulubione moje filmy, te Batmana, jakby ta, te, te, te z lat dziewięćdziesiątych. Nie, nie widziałem nowego Batmana jeszcze. Pewnie obejrzę w swoim czasie, ale jakoś nie wiem. Póki co za dużo jest tych superbohaterów w wszystkich filmach. A Superman jakoś nie wiem, do mnie nigdy nie przemawiał za bardzo.
We mnie też.
Nie miałem żadnego komiksu z Supermanem, bo to było takie człowiek z nadludzkimi mocami, który zdejmuje okulary i oni go w ogóle nie rozpoznają, wygląda tak samo jako dziennikarz i jako Superman.
<laughs> Tak, to było jakieś głupie.
I wiecie, jakiś bez sensu totalnie, nie?
To było bez sensu, to prawda.
A ten Batman nie miał jakiejś zdolności, on miał, musiał sobie radzić z jakimiś gadżetami, czy z jakimiś kung fu, czy innym czymś. No i był taki mroczny przy tym, nie? Więc to odpowiadało, bardziej przemawiało do mojej duszy.
To było fajne.
Rap czy disco polo?
Ja wybieram rap zdecydowanie.
Wiecie co? Przyznam wam się teraz szczerze do czegoś.
Aczkolwiek, no, są pewne wyjątki.
No, są pewne wyjątki, tak?
Nagraliśmy nawet e, odcinek o piosenkach disco polo.
Naszych ulubionych piosenek disco polo.
Tutaj możecie zobaczyć.
No tylko, że to były takie piosenki lat dziewięćdziesiątych, czy jakieś dwutysięczne, a nie to, co teraz.
Tak.
Czym jest rap?
Rap jest muzyką.
Zadam to pytanie. Tak, ale czym na przykład różni się rap od hip-hopu?
Hip-hop to jest cała subkultura.
Ale też jest muzyką, też jest gatunkiem muzycznym. Też jest.
Z tego co kumam, to hip-hop jest raczej szerzej jako cała subkultura, a rap jest konkretnie muzyką.
Mi się zawsze kojarzyło, że rap to jest takie coś bardziej takiego, nie wiem, jednak agresywnego, wulgarnego, ale nie wiem, czy są jacyś rapolodzy tutaj? Mogą się wypowiedzieć. Myślę, że bardziej to podchodziło pod hip-hop niż rap, ale lubiłem i lubię jakichś tam wykonawców. To jest prawda.
Jakich?
Lubię. No przecież wiesz dobrze, że kocham, uwielbiam Missy Elliott.
jeden osiem L, Ascetoholix,
Mm, niespecjalnie.
Mezo.
Mm, nie, nie, niespecjalnie. Ale pamiętam, że kiedyś mi strasznie się podobała piosenka takiego, nie wiem, czy to był jakiś zespół hip-hopowy, czy coś, Pocahontas.
Był, jest Pocahontas przez Z.
Coś mi... Co... Tak.
Wstrząs dla mas, raz po raz, nadszedł czas Pocahontas.
Teraz tak mi się przypomniało. Czy nie było Wstrząs dla mas?
Nie, nie wiem.
Nie wiem.
T V N czy T V P?
Jedna literka, a tak wiele zmienia.
No, kochana, wybrnij z tego.
Jak dla mnie, przy całej mojej niechęci do T V N-u, która jest spowodowana jakby ich niechęcią, wybieram pięć pozwów, mamy, to wybieram T V N.
Pięć pozwów. No, mimo wszystko tak, wiecie. Ale to jest jedno gówno, drugie gówno. No to jest takie P C P O, wiecie, no. Jedno może jest bardziej jakieś takie cywilizowane, ale to też jest taka maska. Wszystko jest w tym samym bagienku, no ale co zrobisz? No co zrobisz? Nic nie zrobisz, tak? Jakby musisz w tym istnieć. Lepsze jest chyba to, co jest po prostu mniej jakieś takie...
Śmierdząca.
Mniej agresywne do ogółu, może tak bym powiedział.
Tak, o, to jest dobrze powiedziane, no.
No.
Przed czy po?
Ja przed. Ja zdecydowanie przed, bo jestem niecierpliwy i ja po prostu wszystko jak najszybciej muszę mieć zrobione. Więc ja przed.
Ale przed czym? Na przykład.
Przed obiadem na przykład.
Tak? Wolisz być głodny niż najedzony?
Nie, wolę być najedzony.
Czyli wolisz po.
Nie, wolę być przed obiadem sobie coś zjeść, żeby być najedzonym.
Wolisz przed obiadem coś zjeść.
Tak.
Ale obiad jest jedzeniem.
No ale to, to nie można łączyć jedzeń? Można.
Czyli wolisz być przed obiadem najedzony.
Tak. I na przykład jak wychodzimy na śniadanie gdzieś na miasto, to ja wcześniej jem śniadanie w domu, dlatego że jestem później głodny.
Widzicie?
Nie wyobrażam sobie tego, żeby iść tak na głodę omora na miasto.
No ciężko mi powiedzieć.
No?
Mi, mi, mi pierwsze, co przyszło do głowy teraz właśnie, bo ten okres to jakby nasze imprezy i przed imprezą czy po imprezie i no z jednej strony po jest, wiecie, no jest to zmęczenie, ale jest jakby ta taka ulga, komfort, że jakby wszystko jest okej, zakładając, że wszystko się potoczyło okej. A przed jest znowu gigantyczny stres, ale jest też przy tym ta adrenalina, frajda i taka, no nie wiadoma tak naprawdę trochę, nie? Więc kurde, chyba jednak przed mimo wszystko już tak pójdźmy na maksa.
Nosowska czy Ralph Kamiński?
Nosowska.
U mnie też Nosowska. Ja lubię Ralfa Kamińskiego, ale Nosowska jednak to jest królowa, cały jej dorobek.
To jest królowa. Słów.
Ralph Kamiński ma przed sobą jeszcze długą drogę i może gdzieś tam się znaleźć na samym szczycie, ale póki co na nim jest Nosowska.
Zdecydowanie.
Do końca życia jeść tylko warzywa, czy do końca życia jeść tylko mięso?
Warzywa. Zdecydowanie warzywa.
No warzywa, no jakby tak trzeba było wybierać. Wiecie, warzywa są bardziej takie różnorodne i nie, nie zapominajmy o tym, że ziemniaki są warzywami.
Tak.
To jest bardzo ważne. Ziemniaki można jeść w tylu postaciach różnych i one są zawsze super.
Wyobraźcie sobie nigdy w życiu już nie zjeść ziemniaka.
Nie zjeść ziemniaka? Jezus, to za koszmar.
Koszmar.
Najman czy Stanowski?
No, ty pierwsza.
No wydaje mi się, że Najman, bo jest zabawniejszy, mniej niebezpieczny dla społeczeństwa.
Też mi się tak wydaje. Przy całej mojej niechęci wielkiej do Marcina Najmana wybieram Marcina Najmana.
No wiecie, no to jest koleś, który, nie wiem, właśnie je, pojedzie na Częstochowę i nie wiem, nie wie co się dzieje.
Jest przynajmniej klaunem, no.
Nikt nie atakuje Jasnej Góry. Co wy pier... za głupoty?
Nagra jakąś piosenkę na przykład taką, jak obejrzeliśmy i po prostu jesteś taki, no po prostu Najman.
A tak, o.
Życie jest jak poker, ryzykowna gra. Nie pójdzie ci karta, spadasz do dna.
No przynajmniej e, może z cringe'em, ale jakiś taki, e, dostarczy ci jakąś rozrywkę.
To prawda.
Andziaks czy Wersow?
Ostatnie pytanie.
Nie odpuścicie tej Andziaks nigdy po prostu, do śmierci będzie ta Andziaks.
Nie odpuścicie Andziaks, tak.
Nie, no Wersow, bo Wersow jest też zabawniejsza. Ja sobie cenię w y, jakichś postaciach różne levele, różne podpunkty są kwestie, ale na przy, przykład zabawność, tak?
No.
To, to może być zabawność, że ja mogę się śmiać z tą osobą albo śmiać się z tej osoby, to już jest nieważne. Co ona, jakie emocje we mnie wywołuje.
Mhm.
I Wersow wywołuje we mnie takie emocje, no, no, no śmieszna jest taka.
No bo ona jest tak odklejona, że to jest zabawne.
Jedzie sobie autobusem, ona tego nienawidzi, ale poświęci się dla nas i pojedzie autobusem.
Nie jechałam autobusem takim miejskim, Myślę, że już z dwa lata, jak nie więcej.
Tak.
Wypiję, wiecie, jakiś koktajl warzywny, no po prostu i, i to wystarczy mi, nie?
No, tak zdrowo, zdrowo bardzo.
I jakby to jest życie. A druga to jest, to jest słowo wcielona, no.
To nie jest życie, to jest zło. Dziękujemy wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Możecie pisać oczywiście swoje typy w komentarzach.
Raczej musicie chciałeś powiedzieć.
Raczej musicie. Oh, sorry, sorry. A tymczasem my się żegnamy i życzymy wam smacznej kawusi. Pa, pa!
Pa!